<laughs> Jak w u ten Jasia Pasoli ten <laughs> olśnienie.
Sama jesteś... Sama jesteś Jaś Fasola.
Tadam! Idę z tatą na zakupy. Cześć, tata! <laughs>
Jest i stelaż do samodzielnego montażu, uwielbiam.
O nie, poważnie?
No.
Jak dobrze, że mam stolarza.
Skarpnie dziewczyna, naprawdę.
No, widziałeś? <laughs>
Co?
Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiejszy dzień zaczynam od zakupów Action, bo muszę kupić jakieś mocowania do wieszania tych wszystkich wieńców, nie wieńców. Idę z tatą na zakupy. Cześć, tata! <laughs> Idziemy robić zakupy, jedziemy do szkoły ozdabiać. Dotarliśmy z tatą do szkoły zmarznięci z zakupami i teraz zabieramy się za rozkładanie choinki. Piękna jest, naprawdę piękna. Nawet mi nie przeszkadza to, że to nie jest ten wzór, że musiałam zamienić, że ta z domu będzie tu, a ta ze szkoły będzie w domu. Ale obie są przepiękne.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you, won't you hold me tight?
Jeszcze szybka wizyta w Castoramie. Kupiłam takie lampki w starym stylu, czyli takie jakby świeczki z klipsikami. Wykupiłam wszystkie, które były. Było tylko pięć opakowań, więc mam nadzieję, że da to fajny klimat. I zobaczymy. Z tatą tutaj system e, <laughs> stworzyliśmy naczyń połączonych, no bo te lampki nie mają czegoś takiego, że łączą się z kolejnymi. Pewnie można by to jakoś elektrycznie zrobić, ale nie mamy na to czasu. Więc mamy takie zielone przedłużacze, które będą włożone w choinkę. E, no i do nich będą podpięte te lampki.
Hey.
Bright, and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this. It's such a bliss. My only wish is I don't need any present.
Zostałam sama na placu boju, tata pojechał do domu, a ja będę dekorować drzewko ozdobami, które kupiłam. Jeszcze nie mam wszystkich, ale zobaczę, no przełożę te, które kupiłam. To też jest tak, że ciężko sobie czasem wyobrazić, czy ta ilość, którą już mamy, jest wystarczająca na daną choinkę.
Oh, it's a magic holiday. Oh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. A magic, a magic, a magic holiday. A magic, uh, a magic, a magic holiday. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know.
Myślę, że jeszcze kilka takich swoich pięknych ozdób kupionych w tamtym roku tutaj właśnie na choinkę zawieszę. W takich miejscach, gdzie zrobiłam sobie jeszcze przestrzeń. No pięknie się prezentuje. Tak bardzo klasycznie.
Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Zobaczcie, kto mnie dzisiaj odwiedził. Ekipa z Wiednia! Bo robimy fajną akcję. I wy w momencie, kiedy widzicie tego vlogmasa, to już możecie od razu przeskoczyć na Instagram Strojmisie. Zostawię wam linka w opisie pod spodem, bo robimy kalendarz adwentowy.
Jak mi przytrzymasz, to ja pokażę.
No. I mamy akcję, co można też tutaj zdobyć z mojej strony, bo się przyłączam do tego kalendarza. Moją torbę!
Super torba.
Paletę Mixtape.
Super paletka, tak ją powinnam chyba trzymać.
Mhm.
I ostatnia, czy ja znajdę?
I pomadkę od Yves Saint Laurent. Więc taki zestawik plus kamizelkę strójmisiową, którą wiecznie u mnie widzicie, na mnie widzicie, bo ja w niej cały czas chodzę w sezonie wiosenno-jesiennym, cały czas w kamizelkach od dziewczyn chodzę, więc tak, już wbijajcie szybciutko, oczywiście po obejrzeniu do końca tego vlogmasa, rzecz jasna.
W kinie. <laughs>
Wbijajcie na Strójmisie i bierzcie udział. Wystarczy skomentować, tak?
Wystarczy skomentować na Instagramie, a my waszą nagrodę dzisiaj zabieramy już ze sobą, bo w poniedziałek będziemy ją wysyłać.
Zapraszamy! Jest już dziewiętnasta, troszeczkę się zasiedziałam w szkole. Wszystkich dekoracji Wam może nie pokażę, troszeczkę choinkę, no i widzicie za mną wianuszki. Pięknie się tam prezentują, po prostu nie mogę się napatrzeć. Ale jeszcze jutro kupię światełka i jeszcze będę urządzać. No i zaczęłam sobie jeszcze bardziej segregować tutaj kosmetyki, bo wiecie co? Jakieś warsztaty, to dochodzę do tego nie, to lepiej jakby tak to przełożyć, bo tak będzie łatwiej szukać. To tak, to tak, wiecie jak to posegregować, więc znowu tutaj robię zmiany. Na przykład na podkłady mocno zastygające. Tutaj wszystkie podkłady mocno zastygające, wodoodporne, tutaj podkłady lżejsze, nawilżające. E, jeszcze to muszę wszystko sobie pooznaczać. Teraz nie będzie takich warsztatów, gdzie będziecie używać tych kosmetyków, no ale tak wiecie, to zajmuje mnóstwo czasu. Niewyobrażalne to jest wręcz, bo tych kosmetyków jest bardzo dużo, więc znowu zrobiłam sobie bałagan. Wszystko zaczęłam segregować i jeszcze muszę posegregować chyba palety, zrobię osobno na jakieś nude, osobno na to, osobno na to, więc sporo, sporo tutaj mam układania. Nie wszystkie kosmetyki powyjmowałam. Mam też nadzieję, że te pudełka dadzą radę wytrzymać, e, po prostu obciążenie. Więc tak tu sobie układam. Chciałam zrobić jak najwięcej, żeby jutro nie musieć tutaj przyjeżdżać, ale jednak muszę. Jednak muszę przyjechać, muszę jeszcze jutro rano zrobić zakupy, a później tutaj podziałać jeszcze, posprzątać, umyć podłogę, wszystko porozkładać, więc jeszcze trochę pracy mnie tutaj czeka. Więc jutro sobie przyjadę, no i zobaczymy, no. Też muszę nakręcić wstęp i zakończenie filmu na klasykę. Nie wiem, jak ja to wszystko zrobię, po prostu nie mam <laughs> pojęcia. Ta doba jest za krótka, dlaczego tak to jest? Zaraz przyjeżdża po mnie Michał, bo musimy zabrać te kartony po choinkach, gdzieś je po prostu przełożyć, bo one się przydadzą. Wiadomo, jak będę wszystko już później pakować. No i przyjeżdża, przyjeżdża, przywozi też kilka rzeczy potrzebnych na niedzielę. Szaleństwo. Więc jutro znowu tutaj będę w mojej pięknej klasyce.
Him, Christ the Lord.
To jest kompleksowa usługa. Dostawcze auto.
Może to, może to stare dostawcze auto, ale popuścisz raz, to potem do osobówki też tak będzie wchodzić.
Cześć Michał.
Nie ma się co śmiać. Nogi do samochodu.
Dziękuję bardzo. Opuszczamy klasykę. Jedziemy do domku. Jeszcze popracować trochę, złożymy łóżko, co?
Fantastycznie.
No, dawno nie pracowaliśmy.
O tym właśnie, po to, po to wyszedłem wcześniej z pracy właśnie.
<laughs> Idziemy na romantyczną kolację, kolację. <laughs> Proszę nas nie oceniać.
Do Złotych Łuków.
Złote Łuki to jest w sumie ekskluzywna restauracja, tam coraz drożej jest.
Po rachunkach to zauważam bardzo często.
Ale musimy po prostu coś szybko zjeść, bo jesteśmy bardzo głodni, zmęczeni, a czeka nas jeszcze sporo pracy.
Mamy małe zajęcia w podgrupach jeszcze wieczorem.
No.
Moja porcja już jest, a Karolina czeka na swoją.
Wracamy do domu. Na jedzenie.
Stanąć do Lidla jeszcze? Coś potrzebujemy?
Paczkę mam do odebrania.
Zaskocz mnie chociaż raz. Proszę cię. Nie jeździmy na parking do Lidla robić, znaczy postawić auto i zrobić zakupy. Tam już jest takie specjalne miejsce, Karolina Zientek, i po prostu stajemy i odbieramy paczki.
Ale się śmieję, bo... Tak.
Po prostu.
<laughs> No to paczki non stop, gdzie jedziemy, to...
Ja przepraszam.
Ale jeszcze trzeba paczkę odebrać.
I makulatura.
Albo Michał do mnie dzwoni, kupić coś w sklepie w drodze do domu?
Nie, paczkę odebrać.
A nie, ale paczkę mam do odebrania. <laughs> Więc to jest ten... Ale to jest zasłona prysznicowa do naszej metamorfozy ostatecznej po prostu łazienki.
No tak.
Znaczy nie ostatecznej, bo jeszcze coś na pranie trzeba wykombinować.
A potem jeszcze coś na to i na to.
Więc... A potem jeszcze coś, a potem jeszcze coś, no jak to my.
Z tobą nie ma słowa ostatecznie. Takie stwierdzenie nie działa.
Mm-mm. Nie.
Do następnego razu ani razu. To jest w ten deseń, kochanie.
<laughs> Tak.
Boże mój.
Tak. Także musimy paczkę odebrać. <laughs> Się. Paczkę. I w sumie kupić coś na jutro, bo chcę coś upiec dobrego.
To, że mam auto dostawcze.
No. Oh. A mam wypieki pod jedzenie.
Jakby taki paczkomat pod klatką postawili u ciebie?
No mogliby, no przecież jestem najwierniejszą klientką.
Zawnio- zawnioskuj o to. No, no sobie.
Metamorfozę sypialni czas zacząć. Michał zaczyna od wymiany mojej starej, taniej lampy z Ikei.
Hmm? No, miało być łóżko, nie? Tylko. Ale Karolina jest mistrzynią w kuciu żelaza, póki gorące.
Nie Karolina jest mistrzynią, tylko każda kobieta jest mistrzynią w tym.
No to powiedzmy, że ty masz to opanowane do perfekcji zupełnie.
Każda. No oczywiście, że tak. Czym ja nie jestem dobra, Michał? Słuchaj. <laughs> No nie, elektryki nie potrafię, także...
Sprawdźmy, która jest godzina, dobrze.
<laughs>
dwudziesta pierwsza trzydzieści cztery.
No.
Nie ma problemu. Co to za wynalazek ikeowy, no po prostu.
<laughs> A wymieniamy na taką myślącą. Możemy sobie tutaj przyciemniać, rozjaśniać.
Bo może mało, bo może mało kto wie, że stolarstwo to moja pasja. Ja jestem elektrykiem z wykształcenia.
Widzicie, jakie mam szczęście? Tego nie miał w C V, że jest elektrykiem.
Zgaś na chwilę światło.
Ciekawego.
Zapal.
<laughs> A, gdybym ja cię nie znała, to bym zawału dostała, ale że cię znam.
Czy jest? Czy jest? Czy jest jeszcze ktoś, kogo to nie bawi? Naprawdę. Po prostu. Dobra, teraz zgaś na poważnie, bo jeszcze coś, bo jeszcze coś mi się stanie.
Pachman.
Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Dobra, to już będzie. Lampę poproszę. Nie wiem, czy każdy widzi, to jest dosyć niestandardowe. Zakładanie na klik tylko. Więc podłączamy dwa kable i zapominamy o lampie. Teraz musimy tylko celnąć. Lampa się zaczaskuje. Dobrze by było, jakby działała, nie? Bo jak nie, to będę nową wieszać.
<laughs> Jak u ten Jasia Pasoli ten <laughs> olśnienie.
Sama jesteś... Sama jesteś Jaś Fasola.
Tadam!
Wiesz co?
Tadam!
No taka robota.
Tadam!
Pół godziny lampę zmieniać. Po prostu.
Ale masz teraz dobre światło do tego, żeby to zrobić.
A, czyli ty zadbałaś o to, że mi się dobrze oświetla.
Tak, tak, tak.
Skarbnie dziewczyna, naprawdę.
No, widziałeś? <laughs>
Co? Tu, tu się tylko można orientować, że tu jest zagłowie.
Takie łóżko wybraliśmy. Z Homli, no tak, no można. W Homla, ale no takie mamy małe wątpliwości, czy to będzie dobrej jakości.
No, a co to jest? Muszę powiedzieć, że meblami się zajmuję od szesnastu lat i zawsze czuję tremę, jak otwieram takie paczki. Bo tu jest ma...
Jak nie ty robiłeś.
Jak nie tworzę dokumentacji do składania mebli, to nie wiem, do czego co jest. I często improwizuję. Ale od tego zależy szczęście, więc trzeba się postarać.
To przynajmniej nie jak większość mężczyzn, którzy nie czytają instrukcji obsługi, bo ty je tworzysz tak naprawdę, nie?
Tak, ale instrukcje, które tworzą inni ludzie, są po to, żeby z nich skorzystać po prostu.
Bardzo dobrze.
Można być najmądrzejszym.
Teraz powiedz to głośniej, bo oglądają nas też panowie i, i żony teraz pewnie ich namawiają do zmiany jakiejś.
Czy dokumenty są bardzo ważne.
<laughs>
Można być najmądrzejszym na świecie, ale jeżeli ktoś coś dla nas przygotował, to warto jest chociaż rzucić okiem.
Tak, też tak uważam.
Nikt się nie urodził mądry i nie pozjadał wszystkich rozumów od razu.
Co to jest tutaj w końcu?
To jest stelaż zapewne.
O, boki.
Boki?
No materiałowe są.
Czyli będziemy na podłodze jednak spać. Tak to jest dać coś wybrać kobiecie.
No ciekawe.
No dobrze, dobrze. Dobrze, że w la...
Promocja była!
Dobrze, że w lampę nie uderzy.
<laughs>
Zadziwiająco lekkie są te elementy, muszę powiedzieć.
Mhm.
A może ja już jestem przyzwyczajony?
I trochę kolor martwi, bo na zdjęciach był taki jaśniejszy.
Dobry jest.
Trochę. Im jaśniejszy, tym lepiej przy kotach.
Przy psie tak samo, nie bój się. Co tu będzie do składania? Cyk, fuch i gotowe. Ale to jest takie naprawdę zadziwiająco lekkie i... Chyba na...
No, ty wiesz, ile to kosztowało?
Chyba na wiosnę...
To, to nie było jakieś bardzo...
Myślę, że na wiosnę kupimy nowe łóżko. Albo nie, na wiosnę ja zrobię łóżko. Weź to.
No właśnie, dopóki ktoś nie skomentuje, że dlaczego stolarz nie zrobił, no się kupiło, no, szybko, żeby było.
Tak, bo po prostu mam teraz tyle roboty, że...
No.
Chciałbym, naprawdę chciałbym. E, daj te śmieciurki tutaj.
A chyba ile? dziewięćset, nie, tysiąc?
No chyba.
Coś takiego, promocja była naprawdę.
Daj te śmieci mi się.
Co ci dać?
Te śmieci od razu.
A tak, dobra. Jeszcze chciałam powiedzieć... <laughs> Nie śmiej się.
Misiaczek się przestraszył, że nie ma stelaża. Jak zadałem pytanie, gdzie jest...
No bo czytałam opis, a po tych choinkach nic mnie nie zdziwi teraz.
Gdzie jest...
A z Homlą tak samo był problem. I tutaj y, takie ostrzeżenie dla was, bo nawet kurier, który do mnie dzwonił, bo akurat paczka oczywiście, że się opóźniła, więc paczka dotarła, kiedy ja byłam w Wiedniu. E, I pan y, kurier do mnie dzwoni i mówi, a mógłby pan to wnieść na górę i po prostu zostawić pod drzwiami? Ktoś z rodziny przyjedzie i po prostu załaduje to do mieszkania. A pan mówi, że to jest przywiezione na palecie i że oni nie wnoszą i że w ogóle tej informacji nie ma i cały czas mają taki problem, że ktoś zamawia, oni mają bez wniesienia tak jakby i zostawiają <laughs> ludziom, a nie mogą przed blokiem na przykład zostawić na palecie, wiecie, jakieś rzeczy. I w ogóle Homla nie daje informacji na ten temat, nie daje możliwości zakupienia transportu z wniesieniem. E, I są takie cyrki, więc no kurier był na tyle miły, że później dogadał się właśnie z Michałem i odebrali to, to ty się, tak, ale wiesz, no zrobił mimo wszystko tak, że e, tak.
To ja się dogadałem z kurierem. No tak, że nie odwiózł nam tej paczki do centrum przeładunkowego, bo by było więcej paliwa byśmy wyjeździli szukając tej paczki, niż to łóżko kurde kosztowało. Także pozdrawiałem już raz, ale pozdrowię jeszcze raz kuriera, który poszedł nam na rękę i zachował się jak człowiek, co jest średnio spotykane już w tych czasach niestety.
No. Tak. Tym bardziej po wczorajszej akcji z kurierem, o którą wam opowiadałam, to, to wiecie doskonale, że ostatnio jakieś mam takie ciągłe przeboje. I tutaj też tak było, ale na szczęście właśnie wszystko dało się załatwić. Wszystko zależy od człowieka. Żyjesz?
Tak.
Wiesz. No, więc łóżko dotarło, ale też z przebojami, bo jak by inaczej.
A, Jest i stelaż do samodzielnego montażu, uwielbiam.
O nie, poważnie?
No.
Jak dobrze, że mam stolarza.
Ja miał swoje śrubki, to bym wiedział, których użyć od razu. A tak się muszę patrzeć, co jest co. Tak sobie się...
Ale jak wszystko pięknie poukładane.
Tak sobie się łóżko nie rozleciało. Nie no.
Mam takie solidne nóżki, a reszta to tak...
Trzpień A złóż ze sworzniem B. Ja nie potrafię tego języka znieść po prostu. Ja sobie biorę śrubkę, wkrętam, przepraszam, wkręcam w płytę wiórową. Wszystko jest proste, a tu są same utrudnienia. Od początku. Dobrze, ale jedną zagadkę już rozwikłałem, także lecimy.
Uff. No i tak wygląda łóżko. Jeszcze nie ma stolarza. I co, panie stolarzu, pan powie na jakość tego łóżka z Homli?
Jest ok. Jest bardzo lekkie, ale śrubunki wyglądają na dosyć dobre.
Za te tysiąc złotych. No.
Cóż mogę powiedzieć? Poddamy to testom.
Żeby nie było, że się nie przyczyniłam.
Tak jest. Jakoś to będzie. No w sensie, że już kończymy prawie. Robisz wspaniale, kochanie.
Okej.
Jakby się zawsze łóżka składała.
No.
No i tak właśnie. Zabawa zawsze... Praca zawsze powinna sprawiać frajdę.
No. Tak. Jest jakaś inna?
Jakbyśmy zarobkowo składali takie łóżka, to byśmy za wiele nie zarobili, tyle ci powiem.
Tak?
Z tym tempem.
Świetnie nam idzie. Dobrze, że moi widzowie wiedzą, że ja umiem w takie rzeczy.
Kochanie, ja też wiem.
Nieraz widzieli, jak składałam jakieś łóżko. No to spoczko. <laughs> No tak. Jej! Jest łóżko. Jeszcze stoliki nocne będzie trzeba kupić. Ale to już jak się pozbędę tego. Wtedy będzie można podziałać. Ale już nie będziemy spać na ziemi, tylko na łóżku.
Nie ma źle, wiesz, która jest godzina?
Chyba nie chcę wiedzieć. Jutro montażyk zawsze spoko.
Jest łóżko. Na razie tylko łóżko, ale aż łóżko. Reszta, nawet tutaj, wiecie, wokół, to w innym terminie. <laughs> Kiedyś tak będę tutaj upiększać powolutku, ale najważniejsze jest to, że mamy. Już nie będziemy spać na podłodze, w sensie na materacu na podłodze, więc no, cieszy bardzo. Niedługo zrobię tutaj świąteczną pościel i w ogóle wszystko będzie cacy. Ale teraz wypadałoby już powolutku dwudziesta trzecia dwadzieścia dziewięć. A jeszcze muszę tego vloga zmontować, vlogmasa, więc nie wiem, o której się położę tutaj na te nowe łóżko. Jest jeszcze parę minut przed północą, więc może... Jest, przybiegła. Przybiegła. Dzisiaj się czuję bardzo dobrze. Skoczna, szalona. Proszę bardzo. Ty już mruczysz? Luzie wyciągnięte. Cik. Stówko, stówko. Dobra. Otwieramy. Ósmy, który my już dzisiaj? Ósmy. Kaczuszka. Kaczuszka. <laughs> Powolutku, nikt ci tego nie zabierze. A ty co? Zabawki? Zabawki? <laughs> Ale to musisz zejść. A w kocim kalendarzu pod numerem osiem Jędruś smaczki są. Nie wiem, wołowina.
Za chwilę numer dziewięć trzeba.
Za chwilę numer dziewięć. No właśnie mówię, że jeszcze przed kilka minut przed północą śpieszę się, żeby otworzyć kalendarze.
Kotki, jak jesteście zachłanne, to dostaniecie dwa numerki od razu.
<laughs> Sprawdźmy to. Kaczka. Nie, wołowina, przepraszam, wołowina. Jędruś? Wołowinka? Hmm? Jeszcze, jeszcze? Proszę bardzo. Cinasz? No Jędruś, a ty tego nie widzisz? Proszę bardzo, to są smaczki, to się je. To się je. Nie zaczepiaj Stefci. Proszę się nie bić. Stefciu, chodź, tu jeszcze masz. Chyba ta wołowinka im akurat nie podchodzi. To chcesz jeszcze? Tak, tu chcę jeszcze. Czyli wołowinka nie? Kaczka jest zjadana.
Czekaj, zrobimy drobniejsze, tu masz. Daj to duże. A ja w kalendarzu The Body Shop miałam krem do rąk. I za dwie, więc zdążyłam. <laughs> Jest już po północy. Stefa do ciebie gada.
Cześć. No co? No miał.
Więc my jeszcze będziemy chwilę odpoczywać.
W końcu, no.
Ja będę montować film, także witamy was już w kolejnym vlogmasie.
Tak.
Kiedyś wypoczniemy.
Po śmierci.
Dobranoc. Pa!
Pozdrawiamy.